Witam wszystkich bardzo serdecznie pokojem Bożym i zapraszam do krótkiego rozważania Słowa Bożego. Niezwykłość naszych czasów kreuje różne, czasami zaskakujące zachowania, które odsłaniają nasze prawdziwe oblicza. Duchowni wszystkich kościołów kierują dziś swoje słowa do ludzi wierzących, aby podtrzymać ich na duchu, zmotywować lub uspokoić. Niepokoje i lęki z powodu nieznanej choroby skupiają naszą uwagę na nas samych i najbliższym otoczeniu. To normalny, instynktowny odruch. Każde stworzenie w chwilach zagrożenia koncentruje się na sobie samym i na tym, co jest najbliżej niego. Zagrożenia, o jakich powszechnie się dziś mówi, kojarzone są często z zapowiedziami biblijnymi. Wielu ludzi zaczyna poszukiwać odpowiedzi na pytanie, czy jesteśmy świadkami wypełniającego się proroctwa. Czy pandemia koronawirusa jest podobna do biblijnych plag? Biblia opisuje wiele podobnych sytuacji z przeszłości i również zapowiada wydarzenia, których być może jesteśmy uczestnikami. Jeśli się okaże, że odpowiedź na nasze pytanie będzie twierdząca, dla wielu sceptyków Biblia zyska na wartości. Dla wierzących z kolei będzie tą wskazówką, w jakim punkcie historii planu Bożego właśnie się znajdujemy. Przez wszystkie wieki, w podobnych momentach, dramatycznych momentach, ludzie kierowali swoją uwagę właśnie na Boże Słowo. Bóg w przeszłości powoływał ludzi, aby przekazywali Jego Słowo innym. W Starym Testamencie mamy bardzo wiele takich opisów proroctw, które zaczynają się od słów i doszło, i tu jest często imię proroka, słowo Pana tej treści. Nie wiemy dokładnie, w jakich okolicznościach i w jaki sposób Bóg przemawiał do tych proroków i nie to będzie treścią naszego dzisiejszego rozważania. Ważne jest, że niektóre osoby otrzymały zadanie nieść to słowo dalej i czasami mieli zapowiedzieć nadchodzącą klęskę, aby ostrzec zagrożonych ludzi lub skłonić ich do nawrócenia. Przyjrzyjmy się dziś wyjątkowemu bohaterowi, który otrzymał poselstwo od Boga, ale postanowił, że tym razem zachowa je dla siebie. Jonasz, bo o nim będziemy mówili, był prorokiem, który zapowiedział, że król Izraela, Jeroboam, przywróci dawne granice swojemu państwu. Tak też się stało. Miało to miejsce w czasie, gdy północny Izrael, państwo Izrael, znajdował się w niewoli z powodu grzechów i niewierności Bogu.
To jest właśnie jedyna wzmianka o proroku Jonaszu spoza księgi nazwanej je, jego imieniem. Któregoś dnia tego właśnie Jonasza doszło Słowo Boże. Bóg polecił mu, aby poszedł do Niniwy i zwiastował mu poważne problemy, jakie miały nadejść z powodu grzechów mieszkańców. Jonasz jednak zachował się w bardzo nieoczekiwany sposób. Dlaczego zamiast posłuchać tego, co mówił Bóg i pójść do Niniwy, czyli w okolice dzisiejszego Mosulu w Iraku, Jonasz wolał wybrać się o wiele dalej, do Tarszysz, czyli do współczesnej Hiszpanii. Gdy znalazł się na statku płynącym do Tarszysz, zerwał się potężny sztorm, który zagrażał całemu okrętowi. Gdy żywioł wymykał się spod kontroli, marynarze najpierw wyrzucili do morza sprzęt, aby go odciążyć, a później każdy już wołał tylko do swojego Boga i prosił o ratunek. Wyrzucić sprzęt do morza z okrętu to pozbyć się narzędzi, wszystkiego, na czym się polegało. Wyrzucić sprzęt do morza to pozbyć się możliwości działania i własnych koncepcji na wyjście z trudnej sytuacji. To obrazuje tragizm i bezradność człowieka w obliczu zagrożenia, które przerasta jego możliwości. Wówczas pozostaje tylko sfera duchowa. Sfera tajemnicza, niepoznana, nieprzewidywalna, ale jak wielu ludzi wierzy, potężna i mogąca działać właśnie w takich trudnych sytuacjach. Zachowanie Jonasza podczas burzy było zupełnie inne. Zszedł na dolny pokład i zasnął. Jak można spać w takiej sytuacji? Jak to możliwe? Czy w przypadku Jonasza był to dowód obojętności, czy niezwykłej ufności i wiary, że Bóg panuje nad każdą sytuacją i wie, że wszystko dobrze się skończy? Jeszcze bardziej zdumiewa- zdumiewające jest, że ci biedni marynarze stali się ofiarą nieposłuszeństwa człowieka wierzącego. Bardzo dziwna sytuacja. Nieposłuszeństwo proroka sprowadza kłopoty na całe jego otoczenie. Historie biblijne opisują raczej odwrotne sytuacje. To niewierzący poganie sprowadzali kłopoty i zagrożenie na sprawiedliwych. O co tak naprawdę chodziło? Bóg widział, że ludzie mieszkający w Niniwie przekroczyli granice w popełnianiu zła i postanowił ich ostrzec.
Jeżeli się nie opamiętają, czeka ich zasłużona kara. W tym celu postanowił wysłać Jonasza, aby przemówił w jego imieniu. Dlaczego Jonasz postanowił uciec od tego obowiązku? Odpowiedź na to pytanie zawarta jest właśnie w księdze Jonasza. Skupmy się jednak dziś na, nie na sobie i ludziach wierzących, ale na tych, którzy boją się jeszcze bardziej, którzy Boga nie znają. Zamieszanie na okręcie i zachowanie marynarzy świadczy o tym, że byli to ludzie bardzo religijni, ludzie wierzący. W co wierzyli? Bardzo różnie. Okazuje się, że każdy wołał do swojego własnego Boga. A gdy ich wysiłki modlitewne nie przyniosły efektu, kapitan obudził Jonasza i polecił mu, aby on też zaczął modlić się do własnego Boga. Później marynarze rzucili losy i okazało się, że wskazały one na Jonasza jako źródło ich problemu. Zapytali go więc, kim jest i kto jest winien, że znaleźli się w tak trudnym położeniu. Jonasz odpowiedział, powiedział, kim jest i przyznał, że to przez niego, bo chce uciec sprzed oblicza Pana. Marynarze, jak już wspomniałem, okazali się bardzo religijni i nie tylko wierzyli Jonaszowi, ale postanowili go jeszcze ratować, bojąc się o własne życie. W końcu, jeśli był wyznawcą i sługą potężnego Boga, Stworzyciela nieba i ziemi, to należało się z nim liczyć. Jonasz jednak przekonał ich, że powinni go wyrzucić z okrętu i wtedy ich problem się zakończy. Tak też się stało. Gdy tylko znalazł się za burtą, morze się uspokoiło. Marynarze oddali chwałę Bogu, złożyli ofiary i uczynili śluby. Myślę, że jest to obraz nawrócenia się tych ludzi i pokazuje, w jakich okolicznościach czasem ludzie się nawracają. Właśnie strach czasami pomaga w nawróceniu, a niecodzienne wydarzenie przekonuje ludzi o Bożej mocy. W takich chwilach wielu nabiera respektu do Boga i spełnia Jego wolę. Wiemy też, co stało się z Jonaszem. Nie utonął, ale znalazł się we wnętrzu wielkiej ryby, z której wydostał się po trzech dniach. Po tych wydarzeniach poszedł do Niniwy, tam gdzie prosił go Bóg, aby poszedł, i powiedział to, co mu polecił. I kolejny raz mieszkańcy Niniwy, ludzie niewierzący, przestraszyli się poselstwa Bożego i zawrócili ze złej drogi. Jonasz odniósł ewangelizacyjny sukces, spektakularny sukces.
Jednak on, widząc nawrócenie miasta Niniwy, wcale nie był szczęśliwy z tego powodu. Okazało się bowiem, że jego plany były pierwotnie zupełnie inne. Modlił się nawet do Pana w taki sposób. Przeczytajmy. Ach, Panie, czy nie to miałem na myśli, gdy jeszcze byłem w mojej ojczyźnie? Dlatego pierwszym razem uciekłem do Tarszyszu. Wiedziałem bowiem, że Ty jesteś Bogiem łaskawym i miłosiernym, cierpliwym i pełnym łaski, który żałuje nieszczęścia. Otóż teraz, Panie, zabierz moją duszę, bo lepiej mi umrzeć, aniżeli żyć. W bardzo dziwny sposób Jonasz się modli do Boga, ale to pokazuje, jak czasem zachowanie ludzi wiernych Bogu kontrastowało z jego koncepcjami i z jego myślami. Księga Jonasza jest pełna paradoksów. Mamy tu potężną prawdę o naszym Bogu wypowiedzianą w formie wyrzutu. Przecież wiedziałem, że jesteś miłosierny i chcesz ratować wszystkich ludzi. Miałem jednak inne plany, chciałem, żebyś się ich pozbył. Takie było przesłanie Jonasza w tej modlitwie. Czy to słusznie tak się gniewać? Na modlitwę Jonasza w taki sposób odpowiedział Bóg. Ja wierzę w to, że dziś nikt z wyznawców Boga nie myśli w ten sposób o innych. Jonasz jednak wyszedł z miasta, wybudował sobie szałas w pewnej odległości i chciał obserwować, co będzie dalej. Bóg był z Jonaszem. Nad jego głową wyrósł krzew, który osłaniał go przed żarem słońca. Nasz bohater był bardzo szczęśliwy z tego powodu. Bóg jednak postanowił doświadczyć proroka i zrobił to w bardzo subtelny sposób. Otóż wyznaczył robaka, który podgryzł krzew rycynowy. Kiedy krzew usechł, okazało się, że nasz bohater bardzo się pogniewał z tego powodu. Okazało się wówczas, jak bardzo jest skoncentrowany wyłącznie na sobie. Gdy tylko zaczęło słońce dogrzewać i doskwierać, życzył sobie śmierci. Przez ostatnie dwa tysiące lat głoszona jest Ewangelia na całym świecie. Ale czy dziś współcześni chrześcijanie czują się posłani, aby głosić Ewangelię i konieczność upamiętania innym ludziom? Czy przypadkiem nie jesteśmy skoncentrowani za bardzo na sobie, na własnym bezpieczeństwie, nie przejmując się tym, co będzie z innymi, którzy potrzebują Słowa Bożego i poselstwa upamiętania?
Bóg posyła nas dziś do ludzi, którzy potrzebują nawrócenia. Ilość znaków i groźnych zjawisk niepokoi i przeraża ludzi na całym świecie. To jest bardzo dobry czas, aby powiedzieć, że jesteśmy wyznawcami Wszechmogącego Boga, Stworzyciela nieba i ziemi. Biorąc lekcję z Księgi Jonasza, bądźmy pewni, że Bóg troszczy się o każdą ludzką istotę, a nawet zwierzęta. Chroni nas i otacza opieką, ale też posyła do tych, którzy jeszcze o Nim nie słyszeli. Gdzie leży Twoja i moja Niniwa? Czasami niedaleko. Może to być część Twojej rodziny, Twoi znajomi, Twoi sąsiedzi, Twoi współpracownicy. Są to ludzie, których znasz albo wiesz o nich, że potrzebują nawrócenia. Nie siedźmy więc pod swoimi krzewami i nie delektujmy się Bożym błogosławieństwem i poczuciem bezpieczeństwa, gdyż Bóg wzywa nas do zwiastowania Jego woli. Niech nam błogosławi i doda siły i umiejętności, abyśmy potrafili to robić. Niech nam błogosławi w naszym codziennym życiu, ale niech, nie, niech to błogosławieństwo spływa również na tych, którzy Pana Boga nie znają. Tego życzę sobie i Wam. Amen.